Witaj w Pokój Spokój. Mam dla Ciebie dzisiaj krótką praktykę, żeby się na moment zatrzymać. Taki mini 5-minutowy reset systemu w ciągu dnia pomiędzy zadaniami, emocjami czy innymi obowiązkami. Możesz zamknąć oczy, jeśli masz ochotę, albo rozmyć na moment wzrok. Zapraszając miękki, spokojny wdech. Z wydechem pozwól sobie poczuć, że możesz się teraz na moment zatrzymać. Weź jeszcze jeden swobodny, spokojny, miękki wdech. Być może puszczając wydech przez usta, możesz sobie westchnąć, puścić powietrze. Jeśli czujesz, że to było potrzebne, może pozwól sobie na jeszcze jeden taki pełny, głęboki wdech i wydech. Zatrzymując się, świadomie decydujemy się na chwilę niedziałania. Takiego niedziałania, które nie ma absolutnie nic wspólnego z biernością. Zauważ teraz, jak takie przyzwolenie się w tobie układa. Jak znajduje sobie wygodne miejsce, pozwalając, aby ciało swobodnie zapadło się w podparcie, na którym siedzisz bądź leżysz. Bez względu na to, dlaczego wybrałeś czy wybrałaś dla siebie dzisiaj to nagranie, pozwól sobie puścić to wszystko, co się w tobie teraz zaciska. Obejmij wszystko to, co tutaj teraz w tym momencie z tobą osiada. Bez oceniania. Niech to będzie taka chwila, kiedy nie musisz niczego naprawiać, rozwiązywać, ogarniać. Kiedy nie musisz wchodzić w żadną rolę, nikim dla nikogo być. Być może taka chwila, w której możesz pozwolić sobie na słabość.
Rozluźniając w sobie potrzebę reagowania, akceptując wszystkie te części, które tutaj z Tobą przychodzą. Te zmęczone, te sfrustrowane, te smutne, te spieszące się gdzieś, te potrzebujące ciszy i odpoczynku od tego, co aktualnie męczy. I to normalne, że chociaż czasem wiemy, że potrzebujemy pauzy, nasze ciało nadal pozostaje w takiego swojego rodzaju oczekiwaniu, napięciu. Trochę jakby nie potrafiło się zatrzymać. Postaraj się nie robić nic na siłę i zwyczajnie sprawdź, jak jest teraz u ciebie. Nie próbuj wygenerować żadnego konkretnego stanu i zauważ, co i gdzie się w tobie teraz spieszy, co się napina i co potrzebuje się w tobie teraz na ten krótki moment rozluźnić. Pozwól sobie na spokojny, miękki wdech i długi, spokojny wydech. Puść jeszcze na moment wszystko to, do czego musisz wrócić lub do czego przykleja się teraz umysł i przekieruj uwagę na swój oddech, na ciało, które oddycha. Otwórz oczy, kiedy poczujesz gotowość. Dziękuję Ci za te krótkie 5 minut wspólnego zatrzymania. Miłego dnia.